Śniadanie wielkanocne z uczestnikami warsztatów terapii zajęciowej w Brusach.
Mnie najbardziej smakowały jajka z chrzanem i z rzodkiewką oraz babki wielkanocne.
Zupa biały bas. Ludy jest sam. To owce, ludy pięty gadło.
Dlaczego nie mówimy o tym, co nas boli otwarcie? Budowa ściany wokół siebie, marna sztuka.
Natalia Landowska, kierownik warsztatu terapii zajęciowej. Ten warsztat jest dla nas i dla uczestników drugim domem i też robimy sobie to śniadanie wielkanocne tutaj w domu, tutaj w warsztacie. No też się mylę, jako w domu mówię już od razu. To jest trzecie nasze śniadanie wielkanocne i co roku zawsze przygotowujemy sobie typowe potrawy wielkanocne.
Żurek, jajka i babkę robiliśmy. Wczoraj babkę robiliśmy, nie pani?
Magdalena Sypniewska, jestem instruktorem w pracowni gospodarstwa domowego. Wykonujemy różne potrawy, uczestnicy uczą się kroić, nakrywać w prawidłowy sposób stół. Tomasz Jankowski oraz Tomek Frymark, moi uczestnicy z pracowni.
A jak się robi żurek?
Z kiełbasą.
Do garnka i wlewa Żurek wlewa się do garnka i się gotuje.
Cebula.
Wodą się gotuje.
Schorzenia są i sprzężone, i uczestnicy mają upośledzenie umysłowe, schizofrenię, także i choroby psychiczne i głównie niepełnosprawność intelektualna.
A powiedz, dlaczego pani dała ci jeść?
Bo ja sam bym się obtwarzył.
A powiedz, dlaczego?
Tam była zupa i kiełbasa.
Ale co, nie widzisz, tak?
No.
Tak, Tomek jest niewidomy. Nazywam się Joanna Stasiek, pracuję z uczestnikami w pracowni komputerowej. Wykonujemy w tej pracowni kartki okolicznościowe różnego rodzaju. Są też to zaproszenia.
A na komputerowej to piszę różne dokumenty, piszę na komputerze tekst książki lub z gazet, na przykład orzeczenia, albo listy motywacyjne, albo listy CV.
Malujemy też i rysujemy dużo. I ceramikę też.
Wrażliwe słowo, czuły dotyk wystarczą. Czasami tylko tego pragnę.
Nazywam się Katarzyna Reduchowska, prowadzę pracownię ekspresji twórczej. W naszej pracowni właśnie przed świętami najwięcej chyba zajmowaliśmy się malowaniem ceramiki, właśnie takich typowych już form związanych jakichś kurczaczków, zajączków, doniczek, związanych wszystkich właśnie ze świętami i bardziej w barwach świątecznych.
Jestem w pracowni stolarskiej od 1 stycznia. No, Malujemy skrzynki, wypalamy, takie rzeczy robimy i potem jest kiermasz i sprzedajemy nasze prace.
Czyli to jest to najfajniejsze, to sprzedawanie?
Tak, bo za to jedziemy na wycieczki.
Część uczestników tak naprawdę poza swoim domem, kościołem, gminą dalej nigdzie nie było. Są uczestniczki, które się zachwycają na przykład blokami takimi tam 10-piętrowymi, na przykład tramwajem. Takich rzeczy nawet nie znają. Więc to też jest dla nich.
A gdzie jeździcie na wycieczki?
Raz góry, raz morze.
Byliśmy w Gdańsku. W Gdańsku, w Gdyni, na Westerplatte.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać.
Na przełomie tych 3 lat, które już działamy, no to rzeczywiście te efekty tej rehabilitacji i społecznej, i zawodowej są duże. Są, mówię, uczestnicy, którzy na początku nie potrafili noża trzymać, nie potrafili kanapki zrobić, nie potrafili się ubrać. Małymi kroczkami brniemy do przodu zawsze.
Tak, mamo, pisać, dobra, oka,
No, piszesz na komputerze.
Pisać.
Tak, i co jeszcze robisz?
Grać.
Grasz na komputerze.
Dobra, A to kupię tylko 3, 4, 4.
Auto.
Kupisz sobie MP4. No często właśnie to jest ta komunikacja z uczestnikami. Nie wszyscy potrafią słowami wyrazić, co czują, co akurat potrzebują. Często się domyślamy, ale już mamy takie wypracowane jakieś schematy, widzimy po gestach, po mimice twarzy.
To nie są postępy takie, które są widoczne od razu, że to jest coś znacznego, dużego, tak? Ale to jest to, że sobie potrafi szalik zawiązać, że potrafi tą czapkę założyć w prawidłowy sposób, że nie zakłada but prawy na lewą nogę i odwrotnie, tylko że poprawnie je zakłada, że sobie przygotuje gorącą herbatę. Te wszystkie rzeczy to są dla nas sukcesy.
To znaczy zupę nauczyliśmy zupę pomidorową gotować, zapiekanki, zapiekane ziemniaki, tak, i sałatkę nauczyliśmy też gotować.
Co robiliśmy przez ostatnie 3 dni w warsztacie?
Wiosenne porządki, świąteczne malowaliśmy,
Ściany, tak. Gdzie?
Drzwi malowałem.
Co jeszcze robiliśmy? Okna myliśmy?
Tak. Samochodów słuchałem, jak pani myła okna.
Zazwyczaj było tak, rodzice nam opowiadali, że uczestnicy nie pomagali im w takich pracach domowych. Coraz częściej słyszymy od rodziców pochwały, z czego się bardzo cieszymy, że uczestnicy przychodząc do domu pomagają, czy chociaż wezmą tą miotłę, zamiotą.
Dużo sprzątamy, nie? Przeważnie na więcej mamy do sprzątania. Piątek. Piątek na więcej sprzątamy.
Mamy kochonne.
To pani Magda wam każe sprzątać, tak?
No, zawsze tak, przeważnie, tak pani ma rację, nie?
No już, Tomku, Tomku, już, już.
Idziemy. Ja jeszcze zapytam ciebie, czy uczestnicy dzięki tym warsztatom są szczęśliwsi?
No wydaje mi się, że tak. Już po tym uśmiechu, po tym dziękuję, widać, że jest im u nas dobrze. Często słyszymy, przychodząc do pracy, radosne dzień dobry, czy nawet uczestnicy się przytulają do nas. No chyba im się tu podoba, chyba są szczęśliwsi.
Przede wszystkim takiego spokoju w gronie rodzinnym, świąt ciepłych, spędzonych przy wielkanocnym stole, no troszeczkę odpoczynku. Chociaż oni zawsze wracają do warsztatu, nie ma to jak w robocie, to jest ich <laughs> hasło przewodnie często.
Audycję przygotowała Anna Cupa-Dziemińska.
Na miły Bóg, życie nie tylko po to jest, by brać. Życie nie po to, by bezczynnie trwać. I aby żyć siebie samego trzeba dać. Na miły Bóg.